tysiąc sto kilometrów w czterdzieści dziewięć dni. Tyle zajęła mu samotna wędrówka przez polskie łańcuchy górskie z zachodu na wschód. Długodystansowiec, eksplorator, wędrowiec. Z reguły możecie spotkać go na szlaku. Zapraszam Was na rozmowę z Łukaszem Superganem. Kamery poszły. Akcja! Łukasz, masz osiem lat. Jest zima. Jesteś w Beskidach. Jesteś tam sam?
Nie, z mamą.
No i co tam robicie? Zimą. Ośmiolatek.
Um, Wiesz co, to było jeszcze w czasach, kiedy tutaj na szczycie Trzech Koron, tam gdzie teraz stoją ludzie na tarasie, nie było tych metalowych zabezpieczeń. E, Więc na dojściu do tego tarasu były po prostu skały. Pamiętam, że jest oblodzenie i że na, dosłownie na czworaka idziemy na szczyt Trzech Koron, a dookoła jest śnieg. No więc to była pierwsza taka zimowa przygoda i od razu z grubej rury.
Bardzo odważną mamę masz tak swoją drogą.
Chyba tak, chyba w jakiś sposób to było odważne. Wędrowaliśmy z dwoma plecakami od schroniska do schroniska, mając wszystko, co niezbędne ze sobą. I jednocześnie wspominam to jako, tylko mam w głowie przebłyski, ale wspominam to jak taką po prostu przebijanie się. To było zdumiewające. Wiesz, ja pamiętam, między którymi schroniskami idziemy i to są schroniska, gdzie latem przejdziesz ten dystans na przykład w godzinę, zimą, no powiedzmy, że w dwie godziny, a my wtedy szliśmy cały dzień. Więc zastanawiam się, jakie musieliśmy mieć tempo i w jaki sposób w ogóle dawaliśmy sobie radę. Miałem kiepskie buty, mieliśmy kiepskie ubrania, ciężkie plecaki
No i miałeś osiem lat.
i miałem osiem lat.
I myślę sobie, że wtedy musiało chyba zabić twoje serce do takich długodystansowych wędrówek, do tej natury, do przyrody, do, wiesz, do takiej przygody.
Wiesz co, nie wiem, niekoniecznie.
Niekoniecznie?
Jakoś wtedy, ja pamiętam, że jakoś było naprawdę ciężko, że pierwsze podejście i w niesieniu plecaka pomaga mi napotkany ratownik. Momenty, kiedy, kiedy naprawdę czuję, że nie mogę. I to było, to była ciężka przygoda, a z drugiej strony dawała jakąś ta, taką satysfakcję, nawet temu młodemu chłopakowi, którym wtedy byłem. I myślę, że taka prawdziwa frajda z chodzenia po górach zaczęła się później. Znaczy to był taki wstęp, zobaczyłem, czym to pachnie i przyzwyczaiłem się trochę do tego fizycznego i psychicznego wysiłku, ale chyba byłem jeszcze za mały, żeby, wiesz, świadomie powiedzieć sobie, że to mi się podoba albo nie. I chyba to Tatry były tym miejscem, które mnie ukształtowały na tyle, że mogłem sobie powiedzieć, tak, lubię to. I pamiętam taki moment, gdzie nasz jakby kalendarz był zawsze podobny Moja mama zwalniała mnie z pierwszych dwóch tygodni września i w tym momencie wyrywaliśmy się w góry. Z, albo we dwoje, albo z, z, jeszcze z dużą grupą naszych znajomych.
No tak, ale... No ale masz świadomość tego, że dzisiaj dzieciaki, jak spędzają czas z rodzicami, no to nie jest to takie ekstremalne i dla nich ekstremum to jest podejście do Morskiego Oka. Był to po pierwsze bardzo duży wysiłek dla takiego, no małolata i przygoda, którą absolutnie zapamiętuje się do końca życia.
Tak, znaczy oczywiście ja teraz mam tylko przebłyski, nie tylko taka wielka biała masa. Pamiętam, że gdzieś tam na Trzech Koronach się wspinamy, ale wiesz, to są kadry.
Twój dziadek był chemikiem, twoja babcia była biochemikiem. Czy ty miałeś zestaw małego chemika w domu i robiłeś różne eksperymenty?
Tak, miałem w domu laboratorium chemiczne, co przyprawiało moją rodzinę o złość, bo od czasu do czasu jakiś mały kryształek, kryształek trafił do łazienki, zabarwił eleganckie ubranie i tak dalej. Dzisiaj to pamiętam. Ale tak, miałem taki, taką fazę. Ale wiesz co, dla mnie to też jest szalenie ważne, bo gdzieś tam zainteresowanie biologią, chemią, która wtedy się zaczęła, trwa do dzisiaj. Znaczy wygląda na to, że...
No bo ty jesteś z wykształcenia magistrem ochrony środowiska, prawda?
Tak. I gdzieś ta miłość do nauk przyrodniczych, najpierw tej takiej efektownej, kolorowej chemii, gdzie coś tam przelewasz, wychodzi jakaś galareta albo się zmieniają kolory, przekształciła się w taką, ogól, taką ogólną um, pasję do przyrody, do nauk przyrodniczych i to przeszło w ochronę środowiska.
Ziemia jest dla Ciebie ważna, ochrona środowiska jest dla Ciebie ważna. Odwiedzasz polskie szlaki, wędrujesz po nich zarówno samotnie, jak i z, z, z ludźmi, z którymi pracujesz, dla których robisz szkolenia. W jakim stanie są nasze polskie szlaki?
Zastanawiałem się nad tym, zwłaszcza po ostatnim zimowym przejściu, kiedy przechodziłem całe góry Polski. I takie refleksje były czasami niewesołe. Znaczy nadal mamy mnóstwo pięknych gór, ale przestajemy się w tych górach mieścić. I to była dziwna refleksja, bo mi samemu wydawało się, że jesteśmy krajem, który tych gór ma sporo, bo cała nasza południowa granica jest nimi wypełniona. Szlaki które, rowerowe utworzone tutaj za porozumieniem samorządów czy leśników, które istniały tutaj w zeszłym roku, w tym roku zostały zniszczone przez wycinkę. Kilka dni wcześniej wędruję głównym szlakiem sudeckim, już taką główną arterią Sudetów, no najważniejszy szlak w tych górach, um, i nagle z tyłu ktoś ochrzania mnie, że proszę nie wchodzić na ślad narciarski, który wytyczyliśmy dla narciarzy.
Mhm.
Moment, kiedy w Bieszczadach spotykam na przykład kierowców skuterów śnieżnych, którzy wjeżdżają do rezerwatu i wjeżdżają na stronę słowacką do Parku Narodowego i tak dalej, i tak dalej.
A śmieci?
Śmieci, wiesz co, one nie są jakimś dramatycznym problemem, albo przynajmniej tej, tej zimy nie były tak widoczne oczywiście. Nie wydają mi się aż tak dramatycznym problemem, bo również dlatego, że śmieci można mimo wszystko usunąć.
Natomiast to, co zobaczyłem, to były takie konflikty między różnymi grupami, środowiskami o przestrzeń. Nagle zjawiliśmy się tutaj w polskich górach i okazało się, że na szlaku, gdzie zwykle spotykam kilka osób, spotykałem kilkadziesiąt. Ma to trochę dobre strony. Zobaczyłem jakby...
No tak, że zaczynamy uprawiać tą turystykę pieszą, że zaczynamy trochę być bliżej natury, ale rzeczywiście nie zawsze potrafimy się po tych górach poruszać, bywać w nich, yy, zachowywać się, bo to nie tylko chodzi o pozostawianie śmieci czy gdzieś tam zabieranie przestrzeni, ale po prostu takie, wiesz, ludzkie odruchy, żeby umieć komuś udzielić pomocy, yy, żeby się zachowywać cicho.
Tak. Te góry wcale nie są bardzo duże i w momencie, kiedy zjawiliśmy się w nich masowo w ciągu ostatniego roku, półtora, zabraliśmy bardzo dużo przestrzeni. To są też inne obserwacje, trochę robione takim okiem przyrodnika, geografa, to znaczy widzę, jak zabudowa, taka rozproszona zabudowa, która powstaje dookoła wsi, wgryza się w góry i zabiera coraz więcej tej dzikiej przyrody, co z kolei skutkuje tym, że coraz częściej będziemy my ludzie w konfliktach na przykład z dużymi dzikimi zwierzętami i to jest, i to jest nieuniknione.
Mhm. Jeśli mówimy o tych szlakach nieznanych, to trzy szlaki na szybko, takie, które byś polecił. Przekierujmy ten ruch turystyczny.
Niebieski szlak graniczny, trzeci co do długości w polskich górach, prowadzi z Rzeszowa przez Pogórza, przez Bieszczady i Beskid Niski. Absolutnie piękny, często dziki i zarośnięty, prawie tak długi jak główny Beskidzki, a bardzo, bardzo mało uczęszczany. Drugi szlak, żółty szlak Trzech Pogórzy. Znowu absolutna pustka. Jesteśmy gdzieś między Przemyślem a Pogórzami na, w rejonie Tarnowa. I trzecia lokalizacja, któryś z długodystansowych szlaków Sudetów, żebyśmy wyskoczyli z tych Beskidów. Mają od stu kilkudziesięciu do ponad czterystu kilometrów.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeszedłeś zimą tysiąc sto kilometrów przez Karpaty i Sudety w czterdzieści dziewięć dni. Czy ty odkrywasz coś takiego nieprawdopodobnego, niesamowitego w, tych, w tym obcowaniu w górach, jak jesteś sam? Czy ty szukasz czegoś w nich, jakiegoś, nie wiem, ukojenia?
Dla mnie góry to w dużej mierze wolność. I kiedy o tym myślę, to wolność jest jedną z takich najwyższych wartości, jaką, jaką mam.
No tak, ale góry zimą to też bardzo duże wyzwanie, zwłaszcza jak wędruje się w pojedynkę. No bo trzeba być dla siebie sterem, okrętem, rozumiesz, przyjacielem, doradzić sobie, gdy rzeczywiście jest trudno. No to nie jest łatwe, zwłaszcza gdy się podejmuje takie wyzwanie, no prawie że w ekstremalnych takich warunkach, prawda?
Ta wędrówka, jakby nie odczuwam, aby ona była ekstremalna w ogóle. Wędrowałem po Polsce, wędrowałem po znakowanych szlakach, w zasadzie wyłącznie. Wędrowałem w miejscach, które, umówmy się, no polskie góry są długie, to jest długie, długie dwa łańcuchy górskie, ale to są no jednak góry zazwyczaj, zazwyczaj położone blisko cywilizacji. Więc nie uważam, żeby to było jakiekolwiek wyzwanie takie, wiesz, na granicy możliwości. Więc jeden śpiwór, mały tarp, czyli plandeka rozpięta nad moją głową, nawet nie namiot, niewielki materac i to było tyle.
Natomiast to też pokazuje, że no, idąc cały czas przez polskie góry, nie miałem w ogóle namiotu.
Najbardziej ekstremalna lekcja, yy, jaką dały Ci góry?
Było parę takich momentów. Burza na grzbiecie w południowej Rumunii. Przez trzy godziny siedzę w namiocie na karimacie i pioruny walą na przykład pięćdziesiąt metrów ode mnie coś walnęło.
Turbo niebezpieczna sytuacja.
Bardzo. Znaczy tak jakby gdzieś na brzegu tej polany uderzył piorun. Widzisz błysk i grzmot w tym samym momencie, czyli było bardzo blisko. Natomiast taką lekcją, którą no chyba na zawsze zapamiętam, było, była wyprawa do Iranu. Taka pierwsza naprawdę potężna wędrówka pustynna, gdzie no, błąd na mapie, błąd w mojej głowie <laughs> i wpakowałem się w osiemsetmetrową ścianę. Nie taki pion, bardziej taka tatrzańska, taka plątanina pionowych uskoków i progów, ale każdy z tych uskoków ma na przykład pięćdziesiąt metrów.
Mhm.
I przez cały dzień w takiej temperaturze jak teraz, nawet większej, bez wody w większości, schodzę te osiemset metrów bez żadnej asekuracji, jeszcze mając piętnastokilowy plecak. I każdy błąd to oznaczałby, że ląduje dziesięć pięter niżej, bo tyle miał na przykład dany próg.
Ty zajmujesz się szkoleniem ludzi, mówisz im, jak powinni się w tych górach zachowywać, dajesz instrukcje, przekazujesz swoje doświadczenie, radzisz. Jak my jesteśmy przygotowani do, jako Polacy do <laughs> chodzenia po górach. I kondycyjnie, i psychicznie, i sprzętowo, pod każdym względem.
Bardzo różnie. To jest cały wachlarz <clears throat> umiejętności i doświadczeń. Jest oczywiście cała masa osób, które w, w górach pojawiają się okazyjnie. I myślę, że nie ma w tym nic złego, że mamy ludzi mało doświadczonych górsko. Bo jednak jeżeli dla kogoś góry są po prostu taką, no nie pasją, ale czymś okazyjnym, to jest to okej, jeżeli po prostu nie, nie masz dobrego wyposażenia, nie masz jakiejś kolosalnej wiedzy. W porządku. To jakby nie ma, nie ma, nie ma się czego wstydzić. To, że idziesz w jakichś sportowych ciuchach, butach zamiast goreteksów i bramów, to kompletnie nie o to chodzi w górach.
Mhm.
trzydzieści pięćdziesiąt lat temu chodziliśmy w najgorszym sprzęcie, jaki teraz moglibyśmy sobie wyobrazić, a jednak chodziliśmy.
Z liną z konopi, prawda?
Na przykład, nie? Więc mhm. bezpieczeństwo, sprzęt, wszystko to jest dużo bardziej dostępne, dużo bardziej dostępne są informacje, szkolenia i wiedza górska okazuje się w tej chwili większa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, medycynę, lawiny, bo jednak badania i technologie poszły do przodu. Ale uważam, że każdy z nas powinien mieć taki, nazwijmy to fundament, tak? Taki fundament, który jest zdrowym rozsądkiem, czyli zabłądziłem, to wracam po swoich śladach. Zbliża się noc, więc schodzę ze, spod szczytu, nie wchodząc na niego, bo nie chcę wracać po ciemku. Kiedy wychodzę, sprawdzam prognozę pogody. I
Sprawdzam, kiedy Jest zachód słońca.
Kiedy jest zachód słońca.
Tak, mówię mojej rodzinie, dokąd idę, kiedy wracam.
<clears throat> To są tak, to są takie...
Wiem, jakie są numery do GOPR-u, TOPR-u <laughs> i tak dalej.
O, o właśnie.
Czy byłabym dobrą studentką?
Pewnie tak, ale wiesz, ale to są podstawy i akurat uważam, że te podstawy powinien mieć każdy.
Aha. Jak kobiety radzą sobie w górach i czy w tej chwili ty, wędrując po tych polskich szlakach, uważasz, że kobiet jest więcej dzisiaj na szlakach?
Więc moje obserwacje są dwie. Po pierwsze, kobiety chodzą po górach bezpieczniej ze względu na konstrukcję psychiczną, to znaczy kobiety trudniej wpadają w panikę.
Naprawdę?
Tak. I to jest, ale to jest moja obserwacja.
Nie!
Znaczy, oczywiście one się denerwują, tak jak denerwujemy się wszyscy, natomiast w warunkach naprawdę zagrożenia potrafią zachować zimną krew. Natomiast zdarzało mi się widzieć facetów, którzy tracili kompletnie opanowanie.
Ja, ja jestem w ciężkim szoku, znaczy takim pozytywnym e, oczywiście, bo no, statystycznie powiedziałabym, że to raczej kobiety szybciej panikują.
Tylko yy, chyba nie, przynajmniej tak nie wynika z moich obserwacji. Może jakiś psycholog powiedziałby więcej na ten temat, natomiast widywałem facetów, którzy wpadali w panikę yy, i może sama tego doświadczyłaś też w górach wysokich. Człowiek, który wpada w panikę, od razu spala sobie wszystko. Znaczy cała jego energia, nie? Zaczynasz wypalać siebie z y, sił energii, tego cukru w mięśniach, nazwijmy to, no nie jesteś w stanie ruszyć dalej.
Tak. Mhm. Mhm.
To jest jedna obserwacja. Druga, że trochę mniej kozaczą chyba, mimo wszystko.
Mhm. Z jakiej gliny ulepiony jest Łukasz Supergan?
Dobre pytanie. Nie wiem, myślę, że to są jakieś w ogóle różne elementy sprzeczne ze sobą czasami. Z jednej strony bardzo lubię samotność, z drugiej strony doceniam ludzi. Myślę, że w dużej mierze takimi, takimi czynnikami, które gdzieś tam sklejają mnie i to wszystko, co robię, są wolność, góry, przyroda. Jest to też w pewien sposób działanie, bo bycie w górach i praca dookoła gór oznacza bycie też w ciągłym ruchu, co czasami sprawia, że moje życie jest chaosem <laughs> i takim skakaniem, ale jednocześnie jest to trochę taki chaos twórczy i który nie pozwala mi zasiedzieć się w fotelu. Lubię spokój, a jednocześnie spełniam się jako aktywista w organizacjach ekologicznych, co wymaga czasami wejścia w konflikt, konfrontację, wejścia w miejsca, w które nie powinienem wchodzić i spotykanie się z bardzo różnymi reakcjami ludzi. Jest to, jest w tym dużo sprzeczności i dużo takich elementów, które nie chcą się ułożyć w taką jedną mozaikę, ale może właśnie o to chodzi.
Łukasz, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki wielkie. Powinienem powiedzieć na początku, że zima to nie jest moja ulubiona pora roku. I jest w tym jakaś frajda, ale chyba też trochę coś z takiego masochizmu, że czasami do tej zimy wracam. I to był ten rok w polskich górach, te tysiąc sto kilometrów przejścia przez Sudety i potem Karpaty.
I podobnie było na Islandii, chociaż te dwie wyprawy są zupełnie inne. Ta zima była jedną z ostrzejszych, jakie mieliśmy, więc teoretycznie rok, dwa lata wcześniej ten, to zadanie byłoby łatwiejsze. Będąc w Polsce mamy dostęp do jedzenia, do schronień, jesteśmy w pobliżu cywilizacji, więc jedyne, co trzeba zrobić, to przetrwać ten dzień, przejść dwadzieścia pięć kilometrów i iść dalej. Ale oczywiście jest w tym trochę takiego doświadczenia. Dla mnie takim nowum było to, że nie mam namiotu. Całą zimę spędziłem albo w przypadkowych schronieniach znalezionych na szlaku, albo pod tarpem, który jest lekką plandeką, waży czterysta gramów. I okazało się, że w polskich warunkach, w warunkach Beskidów czy Sudetów, taka plandeka jest wystarczająca, żeby dać mi całą osłonę. Stosowałem też takie patenty typowo zimowe, system wydajnego gotowania, dosyć specjalistyczne jedzenie, ale mimo wszystko było to, była to po prostu zwykła zimowa wędrówka. To, co bardzo często powtarzam, to to, że podczas takiego marszu, okej, ważny jest sprzęt. Ważna jest też kondycja, może bardziej nawet niż sprzęt. Natomiast bardzo ważne jest nastawienie psychiczne. Co zrobić, żeby się nie załamać? W momencie, kiedy przychodzi odwilż i idziesz po prostu po kostki w mokrej brei, w momencie, kiedy przychodzi minus dwadzieścia stopni, a ty musisz wyjść z tego śpiwora nad ranem, kiedy jest najzimniej, w momencie, kiedy jest zła pogoda, kiedy wali śniegiem, kiedy okazuje się, że najtrudniejszy odcinek szlaku na samym końcu, kiedy już nie masz sił, jest najbardziej zasypany, to pytanie, jak to ogarnąć. Ta zima była bardzo dobrym pokazem tego, że bardzo dużo tkwi właśnie w głowie, w wypracowaniu sobie tego, jak się nie poddać, tego, jak wyznaczać sobie cele, które mam osiągnąć tego dnia, jak wyznaczać sobie cele długoterminowe, ale też te bardzo krótkie. Przejdę tą dolinę, przejdę do następnego grzbietu, przejdę ten kilometr, przejdę kolejny i tak dalej. Innym obliczem zimy była, była zimowa Islandia. Rok, zamiast pięćdziesięciolitrowego plecaka dwieście pięćdziesiąt litrów na saniach. Zamiast wędrówki w cywilizacji, prawie miesiąc wędrówki po wyżynach Islandii, gdzie nie ma dostępu do cywilizacji. Na tych saniach mam jedzenie na dwadzieścia pięć dni. Muszę bardzo dobrze zaplanować ilość jedzenia, paliwa, muszę zaplanować nawigację. I to też pokazuje, że im trudniejsze miejsce, tym ważniejsze jest przygotowanie. Bardzo doceniam tą Islandię, która okazała się paradoksalnie niezwykle przyjazna. Przeżyłem tam kilka burz śnieżnych, przeżyłem paskudną odwilż, a jednocześnie ta groźna Islandia dała mi całą masę takich pięknych momentów. Pamiętam chwilę, kiedy biwakuję w samym środku wyspy i nagle zdaję sobie sprawę, że Jestem sto kilometrów od najbliższego człowieka. W tamtym momencie byłem być może najbardziej samotnym człowiekiem, jaki był w Europie, bo tak duża była odległość pomiędzy mną a jakąś inną duszą. I myślę, że w tym sensie ta zima, czy to w Polsce, czy gdzieś w Arktyce, ma ten jeden wyznacznik. To znaczy byłem tam sam. I nadal będę powtarzać, że zima nie jest moją ulubioną porą roku.
Łukasz, ja mam dla Ciebie letnie wyzwanie. No, śniegu nie załatwiłam, mrozu nie załatwiłam, załatwiłam za to e, takie koło przygody. E, chowam się za kamerę i będę zadawała Ci trudne pytania. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Piątka, powodzenia. Ile szczytów liczy Korona Gór Polski? A. dwadzieścia osiem, B. trzydzieści osiem, C. czterdzieści dwa.
Wydaje mi się, że dwadzieścia osiem.
Jaka była najwyższa zanotowana temperatura w obserwatorium meteorologicznym na Śnieżce? A. osiemnaście przecinek dziewięć stopni Celsjusza, B. dwadzieścia pięć przecinek dziewięć stopni Celsjusza, C. trzydzieści pięć przecinek dziewięć stopni Celsjusza.
Dobre pytanie dla geografa. Ponad dwadzieścia, bym powiedział, czyli to środkowe drugie.
Jakie zwierzę jest w logo Tatrzańskiego Parku Narodowego?
Kozica.
Kręcimy dalej. Gdybyś spotkał pięcioletniego siebie, co byś sobie powiedział?
Zwróć trochę większą uwagę już na samym początku na kondycję, ale nie rezygnuj ze swoich marzeń, bo poniosą cię w całkiem niezłą stronę.
Najważniejsza prawda, której nauczyłeś się w podróży, to
Co by tu było? Wszystko jest ze sobą połączone.
jaką supermoc chciałbyś posiadać?
Latanie.
Gdybyś mógł zostawić sobie tylko jedno wspomnienie, co by to było?
Wschód słońca na Mont Blanc.
Jak wyzwanie, słuchaj, to ja wkraczam do akcji, a ty szybko czytasz. Raz, dwa, trzy.
W peronie w Poroninie pchła pląsała po pianinie, przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Mm.
Bardzo ładnie. <laughs> Ale to nie koniec. Mam dla ciebie jeszcze rakietkę. Jak ci szły lekcje tenisa, jeśli kiedykolwiek je brałeś?
Nigdy.
<laughs> No to zobaczymy, jak ci idzie odbijanie piłeczką i odpowiadanie na pytania. Emocje czy zasady?
No, bardziej w stronę emocji.
Adrenalina czy święty spokój?
No, sześćdziesiąt procent adrenalina, czterdzieści procent spokój.
Zimno czy ciepło?
Letnie.
Wakacje pod namiotem czy w ekskluzywnym hotelu?
Namiot zdecydowanie, bez przesady.
Zabieram ci, słuchaj.
O, nie, nie, to nie pójdzie.
<laughs> Tadam!
Mamy
Proszę cię uprzejmie. Masz tutaj do wyboru dwie odpowiedzi. Zdarzyło się i nie powiem.
Czy kiedykolwiek zaspaliście na samolot?
Nigdy.
Nigdy.
Czy kiedykolwiek podjadaliście słodycze w nocy, gdy nikt nie widział?
Zdarzyło się. <laughs>
Czy kiedykolwiek zdarzyło wam się zapomnieć o urodzinach kogoś bliskiego?
Niestety.
No, ja to regularnie niestety zapominałam o urodzinach mojej um, przyjaciółki. Niestety.
No, u mnie wyjątkowo, ale, ale chyba raz czy dwa.
Czy kiedykolwiek zdarzyło wam się wsiąść w pociąg w złym kierunku?
Zdarzyło się nie wysiąść w porę.
A, to takie coś to się może zdarzyć. Łukasz, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję. Zabieram Ci, słuchaj, zabieram Ci paletkę, żegnam się z Tobą uściskiem dłoni, wielkim przytulasem.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy, słuchajcie, Wam, dziękuję Tobie. E, I co? Nic tylko ruszyć w polskie góry, prawda?
Tak jest.
Już te muchy tam tutaj szalały, ale ja jestem umyta.
Tak? Nie mam wyczucia. Trudniej wpadają w panikę.
<laughs> Przepraszam, ja nie mogę z tą kurą. <laughs> Tak, pa, pa, pa. Pa, pa, pa.